Dla porównania, wczoraj wieczorem tutaj były tłumy, a teraz cisza, spokój o poranku w czwartek. W tym sklepie akurat mamy ser. Niewiele, ale coś tam można znaleźć. O, takie cudo. Rowerek 7000 euro kosztuje. Mamy ten cały sklep obok siebie, o którym mówiliśmy. Ale ładnie też wyglądają te rowery.
Mhm. Mam wrażenie, że to są elektryczne, wiesz?
No, mają taki sprzęt jakiś w sumie, no.
Mają baterię Boscha.
Interesujący.
Taką robią, bo jedna i druga jest taka.
Fajny kształt, no. No dzisiaj zdążyliśmy przed 14 się załapać na obiad. No pizza to wychodzi jeden z takich tańszych obiadów. Tak naprawdę dwoma pizzami to my się najemy całą rodziną i jedna pizza na przykład tutaj 13 euro, tak? Czyli tak za 26 euro mamy obiad dla całej rodziny. To obok pizzerii fajny sklep rybny z świeżutkimi rybkami w tym garażu i na przykład langustynki można kupić za 20 euro za kilogram. A to jest zapach taki jest rybny bardzo. O, to fajne tutaj w okolicy plaży takie domki nowoczesne, ale zrobione w takim stylu kamiennym. A to wygląda, jakby te kamienie były oryginalne, takie stare. To ciekawy pomysł na płot, takie gałązki. Jakie śmieszne autko.
Będzie mi się łączyło. Ale będzie widać zaraz.
Ale widać, to jest taki większy ruch. Bardziej centralny. Powiedzieć, że właśnie
Tak, zobaczcie. We Francji dbają o to, żeby kupować francuskie. Wyraźnie widać, że to jest francuskie albo hiszpańskie.
kokosik.
Weźmiemy? Dziewczyny chcą.
No, weźmy, weźmy.
Jest kobiecy owoc, nie?
Pietruszka, no pietruszka, no.
Dobra, wezmę pietruszkę.
Trochę suszona.
Wezmę.
Za to za 0,99 euro.
Wezmę pietruszkę. Już przyszedłem, zobacz, już przyszedłem na złotówkę.
Gdzie za złoty 50?
Nie, no za pejsa.
A, okej.
To niedużo.
Oliweczek. Tak, francuska firma kosmetyczna. Więc za dużo słodyczy było, słoność już. Mhm.
To jest bretońskie whisky za 14.
Euro.
Tak.
O, to już taniej.
No, tylko że bez opakowania inna firma, nie? Nie wiem, nie wiadomo, czy dobre.
Mhm.
Ale bretońskie. Ceny są zupełnie inne.
A kolka ile kosztuje?
1,89. 9 zł za 2 litry.
1,80.
O, zobaczcie, a to wodorosty, tak? Wodorosty?
No, Wika. To po czym deptaliśmy ostatnio po plaży.
Tak, to dokładnie to samo.
Aha, to jest to samo.
Czyli to jest normalnie jadalne, jak widać.
To czy można, ta plaża cię nakarmi generalnie.
O, a to jest ten. Ta część, którą widzieliśmy dużo.
Ile to kosztuje? 6,90 za kilogram chyba.
6,90 euro, ale nie wiem za kilogram.
Ośmiorniczki, rybki. Nie, nie skończył się jeszcze. Jabłuszka podkreślone, że są z Francji.
Ty sama się wtrąciłaś.
Zobaczcie, tu można sobie kupić taką tartę z łososiem na przykład, nie? Taki kawałek do jedzenia, albo z takim z czymś, z pomidorkami. Dominika, stój, proszę tak.
Ustawiłaś.
Mięska różne fajne. No, w naszym sklepie nie było czegoś takiego, nie? Takie, to też takie, no.
Pasztecik z kaczuszką.
Pasztecik z kaczuszką. I tam też jakieś gotowce są fajne. A to kalmary są, dziewczyny, zobaczcie. Poszukiwanie dobrego sera, tak? To są takie pleśniowe za 4. A takie? A, to za kilogram, rozumiem cenę.
A nie chcę pleśniowego. To jest normalny ser, tylko żeby był miękki. O, o.
Za 2 euracza.
To jest chyba mniej więcej coś podobnego, co...
Czekaj, czy jest za dużo kręcisz?
Bo my wtedy też w Intermarché kupowaliśmy.
Aha, mhm. A jakieś ciasteczko, ciastka takie.
To jest jeszcze
Ciastka, leklerki. To nie będzie takie dobre jak w piekarni, no ale zawsze coś tam można zobaczyć, nie? Takie ciasteczko. O,
Wyjście za zimno.
kosmetyki francuskie. To jest normalne cery, tak. Znaczy tam z przodu były takie dużo droższe rzeczy. A L'Oreal na przykład, L'Oreal, no. Kapsułki. 5 euro. Dezodorant sobie wezmę.
To jest naturalna woda mineralna to. O, twarzy.
Wodę mineralną do twarzy.
Tak.
Nieźle. U nas takich rzeczy nie widziałam. Jakie mydełko fajne. Jaśminowe mydełko. Za 2,25. Lawendowe. Na przykład takie firmy z farbą do włosów na przykład u nas nie ma. 3,69 euro.
Za piątaka taką pizzunię można sobie.
Kiełbaski jakieś też.
Serowa. Ale to pewnie nie da się po prostu chleba.
A to zobacz, chyba ciasto gotowe. Dział imprezowy, zestaw balonów.
Nasza z ryżem.
Takie już, no, z różnymi dodatkami, tak? Ryży można sobie, bo ciasteczka na wyjazd te ładnie wyglądają. Z kawałkami czekolady, co wy na to, dziewczyny?
Mogą być.
Okej.
Ja bym wolała te.
I
Euro 80. Szukasz sera?
świeży ser formowany w kazi. I to jest produkt bretoński, ale to jest z zwykłej krowy, wydaje mi się.
Mhm. Jakieś winko musujące za 4,90.
Z tej samej serii.
Co? Winko w promocji to jest dobra cena. A to jest jak, była 5,15, teraz jest 3,60. To jest jakieś chardonnay.
Mhm.
Ale na pewno jeszcze będą więcej różnych. No tak te winka, no na przykład niektóre po 12 euro, niektóre po 3 euro. Ale taka chyba średnia cena, w sensie tak dostępna, tak około 6 euro.
Po piątki, sześciu.
No 5-6 euro to już można takie normalne winko dostać.
A następny dział będzie dział ze słodyczami.
Takie musli 3,80. No są, tak, są niektóre firmy inne niż u nas.
Ona chyba tego nie była.
Do nas nie docierają wszystkie francuskie produkty, jak widać.
Ale wyglądają, pewnie smaki są takie same. Stawiam.
Takie.
Mhm. Ile kosztuje?
Jaki to ma skład w ogóle? 1,74.
1,74.
Zobacz. Co ty robisz?
Ale nie Nestle, tylko jakaś inna firma.
Tak.
Mam tak robię.
Mocno tłuszczone kakao, sól, aromat, witamina B12.
Ale mamy nie robić dźwięka z buzi, tylko po prostu jest taki dźwięk robi.
Oj, zgubiłem. Aromat. No, w zasadzie nie ma tutaj nic. Nic, do czego można byłoby się przyczepić.
Możemy wziąć. Dżemik z borówek i to jeszcze taki niby zdrowy za 2 euro.
Ja tak. Bym chciała.
Wybierzemy. Coś ciekawe, coś.
Co?
Narysowane jest coś jak lawenda i takie cukiereczki. Bierz.
Mam brać?
A takie marshmallow w czekoladzie jeszcze są.
Ja bym żelki wzięła.
Żelki, a może coś takiego.
Tak, ale żelki bym wzięła.
No dobra, to weźmy to i jeszcze jakieś żelki dam ci wybierze. A to jest jakaś inna firma.
Tak.
Francuska. I jeszcze pokemonki. A to były takie trochę kwaśne, bo to jest fizz.
A może byśmy wzięli tak?
Takie ciasteczka. A to są takie maślane. No, mogą być. O, bretońskie.
Bretońskie.
Jak bretońskie, to bierzemy.
Ja chcę maślane ciasteczka.
W jakiej cenie są?
0,94.
O, dobra cena. 0,94. Ciekawe opakowanie do cukru pudru. Bardzo wygodne, nie? Taki odkręcisz i sypiesz i zamykasz i super. Sprawdzimy, czy we Francji też jest problem z olejem słonecznikowym. A nie, proszę bardzo. Olej słonecznikowy. Inny olej słonecznikowy.
Za 3,45, 3,31. Jakieś te rybne konserwy.
No.
Różne takie w sumie. Nie wiem, czy to rybne. Nie, to nie są rybne.
Ale jakieś konserwy.
Jakieś konserwy. O, tu są mamy różne rybki.
Nie wybliżam się w ogóle.
Konserwy rybne. O, a to krabek? 14.
Tutaj się kraby ruszają. Tu też. One się ruszają.
Tuńczyk.
A, tu.
Ja bym chciałaby tego dużego kraba. Mama, ty krabie?
Muszelki.
No i te nasze wodorosty, które były na plaży. I te muszelki identyczne też były na plaży. 2,35 za kilogram rzepy. A to gotowce. Taką tartę można sobie... O, restauracje są zamknięte, to można gotowe jedzenie kupić. Ale się nastawiliśmy na restaurację. No, takie kiełbaski. No to są takie... Nie wiem, to chyba pszenne, a to są gryczane na dole. No to jeżeli dobry skład mają, albo takie na przykład można mniejsze wziąć. O.
Myślisz, że dobry skład mają?
Nie wiem, trzeba zobaczyć. I alejka jabłek. No niestety trafiliśmy na awarię, nie ma sera, ale to są nasze zakupy na wyjazd już. To mi się bardzo podobają takie buteleczki z przyprawami.
Mi się żadne takie...
70, prawie 2 euro. Fajny pomysł na parkingu takiego centrum handlowego. Jest takie podwójne pasy przy miejscach parkingowych. Dzięki temu te miejsca są szersze i zawsze jest miejsce między samochodami. Jak ceny?
Mniejsze niż w centrach.
Niż w centrum miasta.
Mhm.
Bluzeczka za 35 euro. Ta mi się spodobało za 16 euro.
Wracaj. No to nie mów tych kropek, bo on się zielące, nie wiem.
Jakaś inna sieć z perfumami.
No to musiałby być Intense, kosztuje 81.
No to w Polsce nie jest drożej, jest chyba taniej.
Nie no, Dior kosztuje około 400. Włochy to jest Francja.
Nie by zachęciło.
Francja jakieś baseny.
Aha. No Grecja na przykład tutaj mam prawie za 1000.
Francja, Alpy.
Turcja. Carrefour Voyagers.
Albo ten panda, albo jeszcze Superman.
Figurka Wiedźmina.
O Dominika, ty Pamiętasz? Chyba mule.
Czekoladki w kształcie muli.
Czekoladki. Za 14 euro. Nieźle. Nieźle.
Idziemy do sklepu Don't Call Me Jennifer. Wszystko minus 20%. Wszystko po jednym. Taki polarek. To jakieś takie topy dla dorosłych raczej.
Nie, no to raczej
Nawet sądząc po rozmiarach spodni.
Znaczy dorosłych to nie wejdzie, to jest 3XS.
To jest dla bardzo małego dorosłego ewentualnie. T-shirt 20. Sneakersy stuwa. Coś dla dzieci. Coś dla duszy Dominisi. I Wikusi też może coś znajdzie.
Na 9 nie ma.
Pokaż taką bluzeczkę za 7 euro. Chyba weźmiemy, bardzo ładna jest. 25 polówki. Po ile koszuleczki?
O, różnie.
A na przykład za 14 to jest 14. Pokaż się. No. I to buciki. Takie sportowe za 28, skórzane za 70 euro to na dole. Męczyły się zakupy. I tankujemy już na powrót do Polski.